W moim projekcie zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Może mi trochę lagować, ponieważ ustawiłem na montowanie parta szóstego. No. Na dzień dobry spotkamy Strażnika Miejskiego Pablo.
Gdzieś cię już widziałem.
A tak. FPS, proszę was, nie spadajcie mi.
Portret przy bandytach.
Albo mnie to obchodzi. Nie, mysz.
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak Mordred przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta. Nie potrzeba nam więcej problemów.
Aha.
Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków. Mam nadzieję, że
Może. Siema, Watras.
Niech łaska Adanosa będzie z tobą. Jesteś? Nazywam się Watras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii. Co mogę dla ciebie zrobić?
I tak nie powie.
Czemu miałbym to zrobić? Przysyła mnie Kamal. I co powiedział? Że nie wzgardzisz pomocą osób wszechstronnie uzdolnionych. A więc chcesz się do nas przyłączyć, czy tak, mój syn? Mam list adresowany do ciebie. Do mnie? Tak, to naprawdę ważna wiadomość. Ciekawi mnie, jak wszedłeś w jej posiadanie.
Od Kawalorda. I kolejny level. Drugi.
Polecił mi przekazać, że nie zdąży na czas i że zmierza na miejsce spotkania, gdziekolwiek.
No właśnie!
Ja również będę ci chyba ufać.
Watras. Czekoladko jedno. Chcę się przyuczyć.
Chcę się przyłączyć do wojny. Doskonale. Pierwsze wymaganie już spełniasz.
No właśnie.
Przynajmniej jeden z nas ci ufa, inaczej byś się o nas nie dowiedział. Ale ja nic o tobie nie wiem. A co chciałbyś wiedzieć? Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta.
No, Ja tego chciałbym zabić Wrzoda. No to ja dam ci, że chciałbym zabić Wrzoda.
Wydarzą się straszliwe rzeczy.
Bo zabiję wrzoda. Potem powiedział mi o tym Suris, mistrz Kubusia, Puchatka. Ta długa historia, mówię ci. Ja jestem Gomezem z rodziny Adamsów. Ta. Trochę ci to zajmie, no ale dobra. Powiedział, że armia! Nie, to nie to. Szkoda. Że ostrzeż o tym paladynów. No dobra. No dobra, ominę wszystkie.
A na samym końcu powstali ludzie.
Witam. <clears throat> Przywitaj się, Wetras. No.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy.
Wetras to pierwszy o swoich sprawach, którzy ludzie i tak znają już pewnie na pamięć. Pablo może też, bo tutaj akurat przychodzi.
Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię.
Ale dobra wiadomość. Zainstalowałem
A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą.
Frapsa w pełnej wersji. I miejmy nadzieję, że ten Fraps już będzie
Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię.
po prostu tego. Będzie nagrywał dźwięk, bo mówionych tekstów przez bohaterów, na przykład Diego.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
Jak na przykład Diego przeprowadza
A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą.
jak Diego przeprowadza rozmowę z bezimiennym bohaterem. Nie dokończyłem
Innos
Hej, ty!
rozmowy z nim, bo Fraps mi się zaciął i skończyło mi się miejsce na dysku. To dokończyłem.
Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność.
Ja mam świadomość.
Nie przyjmuję zgłoszeń każdego. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij, że twoje postępowanie przystaje do naszego.
A konkretniej?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę na przyłączenie się do nas. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
Fajnie.
To jak mogę cię przekonać? Tak jak powiemy te dwie komendy, czyli pokonałem wciągniętego, to chyba dość znaczące osiągnięcie. I uwolniłem wielu ludzi, bariera została zniszczona, to i tak nas nie przyjmie.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś niemal co gdyby
Dobra. Tę komendę możemy olać, ale przecież mnie do niego nie dopuszczą.
Ale
Ależ dopuszczą, dopuszczą. Jeśli będziesz członkiem w krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne. Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej.
Fajnie.
Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem
Lara ci towarzyszy.
do której gildii?
Jedynie trzy to
Dobra. On paplał o tym, że jedynie trzy są bardzo silne, czyli Straż Miejska, czyli wojsko Lorda Hagena, najemnicy, czyli wojsko Lee i magowie ognia, czyli już znanych z pierwszej części gry.
Chwila. Jeśli wpadł
Ale jedyny, który przeżył, to był Milton.
Można to było zrobić.
Nasz kumpel. To idziemy.
Hej, nie znam cię.
Fajnie.
Czego tutaj szukasz?
Jego będziemy musieli niestety pobić.
Może knajpy?
Niestety lub niestety.
Nie, nie.
Ta, tyle
Dobra, spadaj.
Za.
Więc
Pokaż mu! Pokaż mu! Go!
Jestem z powrotem, ale... No i dokończamy naszą walkę. Wow!
Daj mu popalić!
Nieźle.
No to zabieraj ją. O, tak.
Złoto? Zaopiekuję się nim. Zajmę się twoją bronią.
Już się szykuję. Już, już. No chodź, zobaczymy teraz.
Czekaj.
Nieźle.
No, pewnie!
Nigdy więcej nie próbuj się ze mną mierzyć. Ten frajer nie ma nawet...
Teraz przesadziłeś. Wstawaj bez niej. Teraz przesadziłeś. Koniec to. No. Nie miał lepszej broni, to gdzie ją wziął.
No dawaj, słabe, co? Już taki silny nie jesteś, co? No dawaj.
Odłóż broń!
No. Oddawaj swoją moc. Dziękuję za miły. Tutaj spotkamy naszego druha Laresa.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Przypłynąłem tu.
Hej, Lares, ty stary draniu. Jak się tu dostałeś?
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara. Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Karol. Ja myślałem, że Stasiek.
Watras mnie przysyła. Wspominał, że możesz mi pomóc.
Poznałeś już Watrasa. Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie.
Nie, niestety.
Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia. Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi. Czego ci potrzeba?
Watras wręczył mi ten ornament, abym ci go przekazał i polecił zwrócić.
Ach, a to ci niespodzianka. Znowu wszystko na mojej głowie. Powinienem był się domyślić. Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to coś magom wody.
Który to zaś jest?
Zrobię to za ciebie.
Nie. Chyba lepiej będzie, jeśli ja to zrobię. Możesz mi jednak towarzyszyć, jeśli chcesz. Niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
A czego od nich chcesz?
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa.
Ścierwojad.
Muszę go mieć.
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą? Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
Nikt nie wie na pewno. Większość ludzi uważa, że to z powodu orków, ale ja mam inne zdanie na ten temat. To ma pewnie coś wspólnego ze starą
Aha.
Powiedz mi coś o Lee i jego najemnikach.
Co konkretnie chcesz wiedzieć?
Dobra, nic. Daruję sobie.
Potrzebuję pomocy.
Jak mogę cię wesprzeć?
Może jakimś lepszym pancerzem?
W tej sprawie lepiej udaj się do Matea. On handluje dobrymi zbrojami. Niestety nie są tanie. Pewnie da się to załatwić bez znaczącego wydatku, o ile nie masz nic przeciwko odrobinie kłopotów ze strażą.
A konkretnie o co chodzi?
Przy domu Matea znajduje się magazynek, ale złożone w nim towary zostały skonfiskowane przez straż. Udaj się do Zurisa na targowisko i wydostań od niego zaklęcie usypiające, za pomocą którego wyeliminujesz strażników. Tam musi być coś niezłego.
Dobra.
Wszystko jest możliwe.
To idziemy.
Ej, ty! Gdzie idziesz? Nieważne, co zamierzasz. Zdążysz zrobić to później. Stoisz przed klejnotem Khorinis, czerwoną latarnią. To najcudowniejszy zamtus w całej Myrtanie do diaska.
A co na to odpowiedzieć?
Zawijają tu żeglarze z najdalszych krańców świata, tylko po to, żeby spędzić kilka nocy pod czerwoną latarnią.
To jest tylko sobie to...
A teraz ty masz okazję, nie, zaszczyt spędzić noc z Nadią, najbardziej namiętnym kwiatem stworzonym przez bogów.
Bo mi to potrzebne.
Wejdź, a zaznasz czegoś, o czym inni nawet nie śnili.
Trudno być tego pewnym.
Dla mnie ładniejsze jest Wania. Od Sonia, sorry. Od to.
Doprawdy to interesujące.
Wania nie jest taka ładna.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Dla mnie najładniejsza jest Sonia.
Ktoś musi pracować.
Ale ona lepiej jedzie.
Jeśli chcesz się zabawić, jeśli szukasz miłych słówek, znajdź sobie babę i się z nią ożeń.
Tak, to bardzo ciekawe.
Czemu ty taki łukasz?
Żadna wielka sprawa.
Dobra, to ja wezmę i tutaj zakończę odcinek. Nara.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nara. Pa, pa.